No a jak myślisz?
Wejść nie mogę, tygrysie.
Nie, nie skacz, nie słuchaj ich. Co ma jeszcze ten?
Ty, grzecznie się odzywaj, tygrysie. Grzecznie się odzywaj.
A ja do ciebie normalnie mówię.
No właśnie, stary. Ty, kurwa, uważaj na słowo.
I chuj, on
Meduza, zejdź najpierw.
już zeskoczył, on już mentalnie zeskoczył.
Kurwa, poczekaj na mnie.
Będzie dać ci gaz?
O jebane.
Poczekaj na mnie.
Dać ci gaz?
Kurwa mać, trzymaj.
Czekaj, wyłączcie muzykę. Alerty wyłącz ktoś, kto to zrobił.
Czekaj, daj mi tylko założyć rękawiczkę.
Nie podkurwi mnie, chodź tu, Co spierdalasz?
Ma coś więcej, ma coś więcej.
Masz jaja, to chodź tu, kurwo.
Nie obrażaj, Medi, git.
Obstranie.
Ja pierdolę. Dobra, teraz to ja, teraz nabierzesz tych jaj, coś czuję.
Trzymaj.
Dobra, jest trzymany.
Ja go chcę dogonić, kurwa, łajza.
Meduza potrzebował motywacji.
On kurwa...
Trzymaj.
No trzymam, stary, ale to jest ciężkie. No, no, no. Nie mógł kurwa postawić już tamtych.